Maybe, but you are driver.
Nie, ja jestem driverem.
Wiem.
Sobie pijcie.
Ja to bym się zażygał chyba.
Ja ukrywam, bo ty jest
Uważacie, że byłem za bardzo niemiły? No bo ten ziomek nie chciał odejść.
Nie, uważam, że byłeś...
Nie no, uważam, że powiedziałeś to w sposób taki, jaki powinieneś.
mega luźno, nie. Zobaczmy, co ludzie piszą.
Czyli dobry.
Ludzie piszą tak.
No, Sylwek, dobrze
To już jest...
Czekaj.
jedziesz. <laughs> Jedziesz dalej.
WARDEGA, jesteś mega niemiły. Mega.
O!
Mega Czekaj.
Ja nie rozumiem w ogóle ludzi, wiesz, że...
Ja nie rozumiem fenomenu, że ktoś dalej się jara ryczeniem auta.
Ej.
Tak, że jeżdżą za nami, ryczą autem, nie? I tak dalej.
WARDEGA, odjebałeś mega krzywą akcję.
Sylwek! Sylwek! Chodź tu!
Słuchaj, jaki mam zajebisty wydech w aucie, kurwa.
WARDEGA myśli, że jest Sigmą.
Sylwek, panowie do ciebie!
Jest. <laughs>
Sylwek!
Co?
Chłopaki, może jakiś smakołyk?
Nie.
Się spokojnie.
Mamy swoje potiony.
Mamy swoje
No,
Piłem już.
smakołyki.
ale żebym się z wami napić. Od Ulfika
Mi się skończył
A to proszę bardzo, to proszę
urodziny.
smakołyk i...
bardzo.
Zdróweczko!
Urodziny Ulfika trzeba świętować.
Ja to nie mogę, mam walkę, wiecie?
Wiadomo, wiadomo, powodzenia.
Jeśli BOXDEL chce się napić, to może.
Ja łyknąłem przed chwilą.
O!
Dziękuję bardzo, bratku. To jest to.
To jest to, dzieciak, to jest to!
Wlazło szybko, łatwo, prosto. Prosta, smacznie i prostie.
Naładowałeś się.
Co?
Naładowałeś się.
Jest git, ale jakoś mam teraz wzmocnioną głowę. Bo drinkuję sobie, nie?
Wszystko dobrze, BOXDEL.
A czemu nie?
Ty jesteś jakiś taki zmieszany miks.
No, jest jakieś takie, kurwa, Kongo w twojej głowie.
Jest niezła dzicz, wariacie.
Kurwa, nie wiem. Za dużo, bo przebodźcowałem się.
Tak?
No.
Nie, no to chodźcie na miasto, ja wiem, co cię nabodźcuje zaraz.
To chodź, no. To chodź, ja...
Takie króciutkie spodeneczki z lekkim pośladeczkiem. O.
O, tak, on wyszedł, zobaczył, to chodź. Ja, to jest to, jo. To jest to.
Siema, byki. Dobra, live'a, wiesz?
Kurwa, za duży chaos jest.
Ej, dobra, BOXDEL, to daję ci zadanie teraz, nie? Na asertywność. Że 30 osobom z rzędu musisz odmówić. Nieważne, o co poproszą.
Ni chuja, kurwa, nie zrobię tego. Nie umiem tak.
A co jak ktoś go poprosi? Proszę cię, weź ode mnie 3 miliony złotych.
To jest real.
On nie. <laughs>
Meduza, Meduza, musisz wyrwać tą panią. Meduza, tą panią musisz wyrwać.
Hej, mała.
Sylwek!
No.
Ty z wyrolu!
Ktoś ci nasrał na... Ej, to, patrz.
To jest karton!
Hej, mała. Ktoś ci nasrał na czoło, ale chuj w to, bo i tak wyglądasz pięknie.
No. Chodźcie, idziemy.
Jeśli przesiadamy nagrywka, chcę tylko zdjęcie z Wardegą.
Ciężko, wiesz, robimy streama.
On jest
Spoko, spoko.
A dobra, to jednak nie, luz.
asertywny, on nie robi fot. On jest asertywny.
Ej, i co? I ty coś do mnie mówisz? Ty chuju.
On jest asertywny. Daj ognia. Daj ognia.
Sylwestrowy.
Ale no bo to wiesz.
Jasne.
O, poczekaj.
Wszyscy jesteście chuj asertywni, panowie.
Dobry.
Ja nie gadam, ja zawsze robię.
Jesteśmy białym misiem na Krupówkach.
I to jest mocne. Chodź, idziemy dalej.
Ale idziemy gdzieś do jakiegoś miejsca, czy nie?
Tak. Idziemy tam.
Nie pokazuj, kurwa.
Cześć. A ty mi kogoś przypominasz.
Znaczy menadżer ma z tego Bena.
Menadżer.
Ule się wystraszy.
Cześć, cześć, cześć.
Wow.
I Kinaczewa przyjechała też.
Co tam? Dzięki za to.
Kurde, mamy transmisję, stary, nie?
Kurczę. A mogą też pozdrowić ziomków na PC?
Wiem. Tak, pozdrów sobie, tak, tak. Albo mam
Pozdrawiam cały...
Ej, karetka jedzie, zejdźcie, bo
pomysł, patrz, zrób tak i...
Uwaga, uwaga!
O!
karetka.
Kurwa!
Zrób tak i wytnij sobie ten kadr z live'a, bo zostawię.
Dobra, to pozdrawiam ekipę z Żagania, Kuśmier, Plastuś, Pawelec, Chińczyk.
Kurwa, wyjście na miasto jest straszne. Straszne. Ej, nie da się wyjść. No to jest ten problem, że właśnie przez tego fejma.
O, Medusa bajeruje, Medusa bajeruje, szybko, Medusa bajeruje.
Ej, można.
Ej! Dobrze.
Ty, ale przed walką się nie powinno, Medi.
Medi to nie anioł.
Medi to nie anioł, bardziej faraon, Nando.
Dobra. Hej, dawaj, mam do ciebie wyzwanie.
No.
Dawaj, stary, podbijesz, nie? Do jakiejś
Jezus.
laski 33+, nie?
No.
I poderwiesz trzy taką milficę.
Nagrywam, tylko ma challenge.
Zrobisz to?
Ale stary.
Taką 4 dychy.
Ja wyglądam.
Zrób to.
Ty widzisz, jak ja wyglądam?
Zajebiście.
Jak kurwa.
Jak mega kot.
Ale to jest akurat ładne, czemu skupiasz się na Ulfiku?
Nagrałem.
Co?
Nagrałem, bo challenge daję.
Poznajcie moją przyszłą żonę.
Nie, no przestań.
Dobra, nie świruj.
Hej, o, mamy transmisję
Hejo.
Cześć.
na żywo, cześć.
Michał, Sylwester, Ulfik,
Cześć.
Czyli ty już z Medim będziesz zaraz.
Olo.
Beata.
Jak masz na imię?
Tak?
Marta?
Tylko mi nie odbijajcie,
Beata.
Beata.
koleżanki.
Jak moja mama.
Luz, luz.
Bo
Nie no, ja ci chętnie zrobię skrzydło.
Miło mi bardzo. Jak twoja mama, zawsze to słyszę.
powiem tak, rzadko kto mi
Zawsze.
Mamy Beatę.
się podoba i akurat przechodziłaś i mówię, ja pierdzielę.
Tak, tak.
Dziękuję, dziękuję, no miło mi.
Rzadko to się dzieje, naprawdę. To się umówimy.
Dobra.
Mam kontakt do ciebie.
Dobra.
Miłego wieczorku.
Medi to nie anioł, Medi to jest faraon.
Medi to nie anioł.
To jest bardziej faraon.
Nie no, miłego. Bawcie się dobrze.
Ej, i odpuliłeś już.
No, ale mam kontakt. Idziemy dalej. Chłopie, kurwa.
Dobra, teraz rynek, stary, dobrze. Kurde, możemy zrobić tak, że zróbmy tak i tak i wytniesz z live'a.
No. Dobra.
Wiesz, o co chodzi?
No spoko, dzięki.
Mam nowy patent.
A no, to jest dobre.
Można, można.
Wiem, że chcesz być asertywny.
Tak. Trzymaj się, Ben.
O, fajna to była dziewczyna.
Ej, Michał dzisiaj jest Kamil asertywny.
Co?
<laughs>
Wow.
To znaczy, wiesz, ja jak podbijam, to tylko zawsze do fajnych, mordzia.
Asertywny Kamil.
To jest taka pierwsza zasada, że u mnie na live'ach zawsze są fajne dziewczyny.
Ej, znalazłem mega patent na zdjęcia.
Ale co, nie ten, zajęta byłaś?
Od teraz, jak ktoś będzie chciał zdjęcie, to po prostu
Nie, mam kontakt.
Tak?
zrobię tak ten i ktoś będzie mógł sobie to wyciąć ze streama i jeszcze będę mieć wyświetlenie dodatkowe. Dzięki temu.
Mega, mega to jest.
Views w zamian za ten.
Wow, mega, ale stary.
Mega patenty! Ej, chodźcie tu.
Idziemy coś zjeść? Wtedy będzie spokój
Możemy coś zjeść, no.
No, zjedzmy.
większy.
Kurde, to mogliście mówić, to bym batonów nie jadł, tygrysie. Ja jutro ważenie o 9:00 muszę 100 kilo mniej ważyć. Znaczy mniej niż 100 kilo.
Czemu?
No bo do 100 kilo się bijemy.
A ty ile ważysz?
No tak równą stówę, więc nie wiem, czy coś zjem. Chyba odpuszczę sobie. Bo nie chcę rano mi się robić wagi, wiesz o co chodzi?
Dwuja i nara, nie?
Ej.
Cześć! No, powiem wam, że dobre Kongo tu będzie dzisiaj.
Ej. Ej, może stary... Zjadłem tutaj, nie? Bo tu jest dobry, kurwa, tarasik.
Tak?
Tak. Albo tutaj może.
Tutaj? Chcecie zjeść coś czy co?
No, zjedzmy tu.
No.
Ej, siemano, może zdjęcie?
Siema, nie
Siemano.
Siema, możesz wyciąć kadr z live'a, możesz
możemy podrobić, bo transmisję mamy, IRL.
Siemano.
wyciąć. Kadr z live'a możesz wyciąć, wiesz?
Aferki IRL. Ej, ale możemy zrobić tak, że patrz. Tak i możesz wyciąć ze streama.
Siemano.
O.
Siemano. To samo ci powiem. Siemano, Meduza. Ty, stary, ej!
Siemano, mamy wspólnych znajomych w ogóle.
Tak?
Kogo, kogo?
Jutro się widzimy.
Ty, chłopie, patrz to!
Worek Turski.
Tak? Znasz Turskiego.
<laughs> Ty gryzie, ty!
Ja to
To jest szef, szef, normalnie jak brat.
Bracie Jordan!
Kasta skład Waldemar Kasta plus Aneto mikro premiera.
Możemy zrobić tak do kamery i z IRL-a wytniesz.
Waldemar Kasta, tak robi.
To będzie to jest na streamie, aferki.
Siema,
Dobra, dzięki.
No.
można fotkę?
Tak, ale tutaj tylko i z aferek wycinasz.
Pamiętam, jak w Słupsku byłeś jeszcze 40 kilo grubszy.
No, teraz lżejszy, nie?
<laughs> Ale zrzuciłeś, zajebiście.
No, dużo.
BOXDEL, kurwa, mordeczko, można zdjęcie?
Tutaj, stary, tu.
Siemaneczko. Dobry przekaz leci dla chłopaków.
I wytnij z aferek, wytniesz z aferek.
Spoko, nie ma problemu.
Będziesz oglądał FFA? Fame Friday Arena.
Będę oglądał.
Wyglądasz jak Matczak.
Oczywiście, że tak. No,
Ja pierdolę, patrzcie.
Ty, młody Matczak!
kurwa, delikatnie kilka osób tak mówiło.
Pokaż, pokaż!
Mam zdjęcie z Matczakiem i producent Maty mówił, że jak Mata wyglądam, nie?
Mocne w chuj.
Siemano ULFIK!
Mocne.
Masny dziur, kurwa!
Gombao! Ej, stary.
Lecimy!
Dobrze fest.
Ja pierdolę, 1 do 1, gościu.
No. Piąteczka, chłopaki, nie zabieram czasu.
W McDonaldzie dostawałeś triple burgera za darmo, kurwa.
Matczak, Gombao 3-3, widzimy się na koncercie. Piąteczka.
Ej, on wchodził do Maka, dostał maczę, kurwa, i triple burgera, kurwa, za fraję, jestem pewny, nie?
Yo, man. Możemy, ale tak z aferek po prostu wytniecie sobie.
A, dobra, dobra.
Takie coś, o.
Wytniecie się kadry, nie? Będziecie musieli nabić wyświetlenia i watch time, nie?
Supi. Mamy luźno.
Dziękujemy. Mogę jeszcze z tobą?
Hej, hej.
Jasne!
To dawajcie.
Ładujemy z tobą, nie?
Dojebałem.
Ej, mam pytanko do ciebie.
Ja też. Siemano.
Kurwa, Mata, byłeś na wizji. Mata, kurwa, na wizji byłeś.
Jeszcze raz?
Dawaj, kurwa, zdjęcie.
Nie, nie, nie.
Dawaj, dawaj, bo ja nie wiem, co mam nagrywać. Stary.
Jeszcze jedno.
Dzięki. Nie, Parys. Nie, już teraz tak mało, ale znam go, nie?
Ty z Matą fotę robiłem.
Masny żur, kurwa, lecimy, masny żur.
Tak.
Ale masz oksy, mordo, dojebane.
Dzięki, Mata.
Dzięki, piąteczka.
Props od Maty zawsze.
Gombao 3-3, wiesz.
Gąba 3.
Wiesz, o co chodzi. Nie, ja tam, wiesz, nie kreuję się na matę.
On ma z tym luz. On ma z tym luz.
Tak, ja mam dzisiaj styl luz, mordo. Jest OP, piąteczka.
Się cieszę, stary.
Sorry, stary, kojarzysz, gdzie to jest?
Od małego godą mi, że fest przyjebany.
Taką jedną.
Kurwa, myśmy ten, na meetup. <laughs> Wrocław Meetup, zapraszamy, rynek Wrocław.
Można fotę? Można fotę z tobą?
BOXDEL.
Gdzie jest?
Nie no, świruję, ale...
No to dawaj, ale to już musimy lecieć.
Ja też sobie zrobię.
Dzięki.
No, trzymaj się.
Chodź, chodź, chodź. Muszę iść dalej, bo mam transmisję, stary.
Miłego wieczorku.
Dzięki. ULFIK!
Siema, mogę tylko zbić pionę?
Jasne.
Siema, trzymajcie się miłego. Można fotkę?
Siemano.
Stary, musimy iść dalej, bo live, jest cały live fotkowy.
A, dobra, dobra, jasne.
Ja najbardziej...
Trzymajcie się.
Trzymaj się, men.
Idziemy gdzieś do knajpy usiąść.
Chodźcie, no.
Że Wrocław fajny klimacik, ma taki romantyczny. Ja jestem typem romantyka ogólnie i czuję, że można tu naprawdę, kurwa, zmontować fajną randeczkę.
No właśnie, możemy tylko... To dawaj na speedzie, dawaj.
Chodź, Niszu.
Tutaj z kadru sobie wytnij.
Chodź, nepalski znajomy.
O, egzotyczny ziomek.
On jest z Nepalu.
Z Nepalu?
Jestem, no.
No.
Ej, nie no, ale z wami też chcemy fotę, tak serio.
No to dawaj.
Nie? Z live'a oczywiście.
Dawajcie z kadru sobie wytniecie.
Ej, dawajcie usiądziemy gdzieś, bo sobie ten, zjemy jakieś może takie...
Ty tylko za tym żarciem, kurwa, się uganiasz.
Ale coś takiego rozkminionego.
No dobra, kalmary.
Żeby zjeść jakieś takie... Nie, nie lubię tego.
Posrasz się, chłopie.
Nepalski znajomy, z wami może zdjęcie?
Mogę zrobić fotkę, czy nie?
Jasne,
Tak.
Nie no, chodzi o to, żeby nam znajomi zazdrościli. Taki Szymon Szostak. Szymon Szostak jest największym cringe'em i po prostu...
Ten jaki wąs.
Dobra, z aferek ten.
Powiem ci, dobrze to wygląda.
Ale my mamy już, nie?
Dzięki wielkie, dzięki.
No.
No, wygląda jak ten z Oszust Tindera.
Wąsacz, wąsacz.
Simon, Simon.
Ale wygląda tak, co nie?
O, jaki sweter na klacie, ty! Jaki sweter!
To jest, nie, to nie jest sweter, to jest, wiecie, perski dywan.
Ej, stary, daj no mi tego kurwa włoska.
Perski dywan. O, tego się nie spodziewałem.
<laughs> Włochaty ziomek.
Ja kurwa olo, ja trzy włosy na klacie, na krzyż, a ten kurwa sweter.
Zrobimy sobie jakieś kurwa mleczko.
Chłopie, jak ja znalazłem dziewczynę.
Specjalnie wyjebałem z roboty, siemano. Siema, BOXDEL, kurwa, jestem!
Tygrysie, kurwa! Mamy tygrysa!
Co tam, mordo?
Siema.
Zajebiście!
Ej, Benjamin Franklin.
Siema, byku.
Siema.
Siemano, kurwa, świry.
To jest
Siemano.
Siema, mordo.
szef, to jest szef!
A gdzie pracujesz?
Pod latarniami prosto wbijajcie na jakiś...
Ej, żarcie masz dobre.
A jest jedzenie tam?
Zajebiste.
Dawaj kurwa w nas do ciebie,
To idziemy z tobą do tego.
Idziemy, to dawaj, chodź, idziemy.
chodź. Ej, Benjamin Franklin. <laughs> Ej, a co gotujesz ogólnie?
Co? No co, burgerki masz, jakieś fryteczki z zapychanym serem i kurczaczkiem.
Jak masz na imię?
A steka macie steka?
Deseczkę Krystian.
Ben, siema.
Siema, siema.
Benjamin Franklin. Ej, Benjamin, powiedz mi.
No.
Uj, jakie księżniczki. Kurde, Michał, widziałeś to?
Zajebiste. Ej,
Chłopie, aż ślina z pyska leci.
masz jakieś te? Żeberka?
Są żeberka, żeberka wieprzowe, masz deskę na przykład dla czterech, to masz dwa żeberka, dwa szaszłyki, frytki znaczy sami zasypane serem gouda i to zapiekane w piecu.
Jest deska? Ten całe menu wali z pamięci wariat, kurwa. Hit, hit.
Benjamin.
No i do tego masz sosy jakieś. Siemano mordeczki, pozdrawiam Kamila Zakolaka z Ładnej i no i pozdro dla was.
Pozdro Kamil, kurwa, żeberko. <laughs> Ej, i tutaj to jest?
To jest prosto dalej.
To dalej idziemy. O, w sumie fajnie tak sobie czasami tam.
Kurwa, zobaczyłem, że robicie kurwa tutaj jakiegoś streama, a wyjebałem specjalnie z roboty.
Dobra, ale mega mi zależy, żebyś mi właśnie pierdolnął też mocne żeberko.
Ślina ci z pyska, kurwa, cieknie, kurwa.
Tak.
Leci za tym żarciem, jak kurwa lew.
Ty jesteś jak Wojtek na gołca.
Chodźcie, chodźcie, bo...
Leci za tym żarciem. Widziałeś, jak mu ślina poleciała z pyska?
Gdzie są i oni, kurwa?
Siema.
Siema, wariaty.
Siema, siema.
Siema, siema.
Czemu mnie nagrywasz?
Co o tym sądzisz, Sylwek?
No nic, nie odnajduję się w czymś takim, nie?
Nie odnajdujesz się. Za dużo bodźców.
Tak, tak. A to nie poszliśmy do Benjamina? Nie idziemy do
Nie, już nie.
Benjamin nas prowadzi cały czas tutaj.
Benjamina? A.
A jeszcze pozdrawiam Gryza.
Pozdro, ty nie wyjeb się tam. Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy dobrych chłopaków z Legnicy, chłopcy dobrze robią, jest dobrze.
Ty, on się prawie wywalił na tym rowerze. A łeb skrętny, kurwa, jak sowa.
Ej, to jest tu? Tutaj ten ogródek. Zajebiste. Chodźcie, zjemy coś, Sylwek, bo ty głodny pewnie. Opierdolisz, Sylwek, jakiegoś smesza. Jakiegoś żeberka. <laughs>
Żebra.
Nie, bo ogólnie Sylwek jest weganem i...
Sylwek jest wege.
Nie jestem weganem.
Nie, jest wegetarianinem.
Pesto wegetarianinem.
Wegetarianinem. Wegetarianinem. Wiedziałem. Sylwek jest wegetarianinem, no i my w domu Goats często memujemy jakby, że wiesz, gadamy mu, że zjem sobie na przykład jakieś żeberko albo coś.
Ja widzisz, wiem o tobie wszystko.
No wiadomo, on wie, że to beka, ale no taki mamy swój dystansowy humor, nie?
Suszone mięso.
Wzajemnie.
Dlaczego? Dlaczego?
Ale to przy barze siadamy, nie?
Tak.
Bo przy barze gdzieś
Bo my mamy transmisję na żywo jeszcze.
Spoko, co pijecie?
Ty, tutaj nie wolno stać, stąd trzeba uciekać. Patrzcie.
A macie coś do szamy?
Prosimy tutaj nie stać.
Co?
Mamy.
Dawajcie tutaj barek sobie zrobimy po prostu. Dobra, to ja zamawiam. Przesuńcie się jeszcze jeden w lewo.
Macie burgery?
Burgerka weźmiemy. Dobra. Przesuńcie się jeszcze jeden, o.
Olo dzisiaj biceps. <laughs> Z tą kamerą lata. Ty, lustro. Idealne miejsce.
Ej, zajebiste masz lok... Masz kozak lok... Zjemy na pewno ten, ale poprosiłbym kieliszek wódki.
Wolę na ciebie.
Kieliszek wódki i iced tea, jak
Wolę na ciebie
Kolę
macie jakieś.
patrzeć.
zero, zimną i wodę niegazowaną.
Jak masz na imię? Adrian.
Wiem. Z internetu.
Jestem fanem takich spodenek. Wiesz? Krótkie spodenki to jest mistrzostwo świata w ogóle, taki krój. Co nie?
Ja się czuję jak na tym popularnym streamie, co później było. Myśli by.
Lufa pytanie.
Zrobimy lówka pytanie, Sylwek, z tobą. Nie, ja nie będę pił, bo jestem kierowcą. <laughs> No, to nie wiem, ale
Nie wiem, dla kogo ktoś chciał.
Kola zero dla mnie.
ja chciałem kieliszek jiu-jitsu.
Podobnie tą kolę.
Co?
Kolę zero i wodę.
Masz, ja ci wleję, bo ty chciałeś, nie?
A woda?
Ja bym chciał kieliszek wódki.
Nie gazowaną. Albo gazowana może być.
A ja poprosiłbym kole zero.
Proszę.
Dziękuję ci bardzo.
Nachos, ja chcę nachos.
Kolę zero, proszę. Ty też chciałeś kolę zero, nie?
No, no ale to dla kolegi, bo ja tak.
Dla ciebie też kola zero.
Tak.
O.
No co tam, halo?
Dobra, zjemy sobie jakiegoś burgerka. Nie wiem, może jakiś wołowy.
Dziękuję najmocniej.
Przepraszam, czy długo trzeba czekać na burgera?
15-20 minut.
Nie, a sałatka z grillowanym kurczakiem?
No, chcecie długo siedzieć?
Troszkę dłużej.
Dłużej niż na burgera.
Burgery.
A co najszybciej by było? Tatar?
Tatarek bardzo szybko, jest bardzo dobry.
To tatara bym prosił.
Dla mnie nachos.
Dla mnie też.
Dobra, dwa tatarki na czosy.
Chcesz coś zjeść? To ja ci ten postawię.
Smażony syr, ile się robi?
Też szybko.
Szybko, to smażony ser będzie dla mnie.
Dobra.
Nie, nie.
Są jeszcze soki świeżo wyciskane, czy nie? Soki świeżo wyciskane. Są?
Jest spadek
Nie, nie będę zawracał gitary. Bo wiem, że to ciężko się robi.
Wyczuwam spadek uwagi widza. To jest, zrób Adriana Polaka.
Nie muszę być. Wystarczy kola.
Zamawiam dla was dwa tatarki na czosy i ser.
Wrocław ogarnij Wardęga.
Ej, Sylwek.
Co?
A ty co ty chcesz zjeść?
Ja jem na czosnek.
Naczosy?
No smażony ser jemy. Smażony syr. Smażono kiza, nie? Normalnie, chłopie, gouda.
Zrób na tym blacie Adriana Polaka.
Nie mogę tego zrobić, ponieważ na ambasadzie zakończyłem tego mema.
No. Jak zakończyłeś?
No, będąc na turnieju, gdzie widziałem to też z Mariuszem Pudzianowskim,
Tak.
No.
Tak.
wbiłem do karetki,
Ale czekaj, bo spoilerujesz content, którego jeszcze nie było.
Tak, ale tego jeszcze nie opuszczonego, więc możesz zrobić. Bo ten stream jest przed tamtym.
ale nie, bo to tak jakby, ale to jest niezgodne ze mną.
Okej. Okej.
Zakończyłem, znudzony mem, zruchany już.
Dobrze.
Tak jak ja nie chciał trochę, nie? Tak jakby już też na to nie reaguję.
Dobrze. Antyfakty do ciebie dzwonią, po co?
Nie mam pojęcia.
A macie ładowarkę do iPhone'a może?
Cześć.
Ja nie mam. Ewa, masz ładowarkę do iPhone'a?
Ewa! Ewa! Masz do iPhone'a ładowarkę? Tak? Mega bym cię prosił, nie? Bo to akurat jest dla mnie mega ważne. Ej, masz telefon?
Ale zobaczę sobie potrafię.
Ej, i mówiłeś, że masz do komandy.
Ej, chłopaki.
No?
Lepiej usiąść tam wszystkich, by było widać.
No też myślę, że tak.
Chodźcie tam.
Znaczy ja myślałem, że jak usiądziemy przy barze będzie fajniej, bo panie będą z nami rozmawiać, ale one nie chcą z nami rozmawiać.
Ale chyba... Chodźcie na normalne miejsca, panowie. Adrian.
Na ten, na inny.
Kuba.
To moje.
Nie jesteś. Ty wiesz, co się dzieje? Wiatr nie wieje, kij się chwieje. Gdzie idziemy?
Pójdzie pan Sylwester.
Ty, ja się czuję, jakbym był na wakacjach, a walka pojutrze, człowieku.
Ty odstresuj się, Sylwuś, jest luz.
Patrz, włażę do baru na biedaka, nie? <laughs> Jaka zabawa w barze.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Daj Sylwek, daj Sylwek.
To jest znak, zakrętka spadła.
Ej, siadaj tam.
Ja taki po prostu jestem, chłopie.
Ja nie, ja też taki jestem.
Jestem spokojniejszym człowiekiem, nie?
Ja też jestem spokojny.
Aha.
<laughs> Ale jest, kurde, pani zła
Doszczat?
Co?
chyba, nie? Na nas trochę, czy nie?
Doszczat?
Zaraz.
Pani chyba zła na nas trochę, czy nie?
Nie.
Nie? Wydaje mi się.
No, wydaje się.
Trochę trzeba zachować, kurwa, klasę jednak.
Przeprowadźmy tutaj jakieś koleżanki dla nas, bo jesteś podrywaczem, tak.
Naprawdę?
No, ty na podrywaczu.pl miałeś ten.
Żebyś był w stanie przyprowadzić tutaj 3 dziewczyny.
Robimy telefon. Uwaga.
Ale nie, że dzwonisz, tylko że przyprowadzasz z ulicy.
Ty kurde, ale przecież nie ma nikogo, przecież nie było. Ja szedłem i się cały czas rozglądałem, nie było żadnych.
Ale to
Tu idą dwie na przykład.
przy kamerze jest ciężko.
Nie no, Sylwek, nie.
To musi być, wiesz, to musi...
O, dziękuję bardzo.
To nie jest tak, że...
Ja bym mógł zamówić jakiegoś drineczka.
Ja mogę wam coś wytłumaczyć. Mogę wam coś wytłumaczyć, jak to działa.
Ja to wiem akurat.
Jak to działa z kobietami. To nie jest tak, że pokażesz palcem i ten.
Tak.
To musi być jakby energia pomiędzy ludźmi, żeby...
Tak. I na pewno kamera nie motywuje, stary.
Ale to nawet nie chodzi o to. Chodzi o to, że jakby ja na przykład podchodząc do kogokolwiek, stary, do człowieka jakiegokolwiek, czy to jest facet, czy to jest kobieta, ja muszę czuć energię, żeby mógł coś do tej osoby powiedzieć jako pierwszy. Jeżeli nie czuję tej energii, to po prostu to nie jest osoba, do której powinienem podejść. Wiesz, o co chodzi? Ja nie mam czegoś takiego, że mnie coś blokuje. Tylko muszę czuć, że to jest odpowiednia moment, odpowiednia osoba dla mnie.
Co panowie jecie?
Tatara, tatara.
Tatara? Dobra.
Co ty, człowieku, robisz?
Zastrzyk.
Ten zastrzyki wali. Ale się przeraziłem. Jezu, słabo mi się zrobiło.
Nie, no, no, no.
Nie było widać, spokojnie.
Ale co wy w ogóle macie?
Nie, co ty, ludzie.
Myślicie, że nie wiem, cukrzyca jest zakazana, że jakby pokazał, o Boże,
Nie, nie.
Cosmopolitan.
pokazał, że ktoś ma cukrzycę. Ban. YouTube banuje cukrzyków.
Nie.
Cukrzycy mają przejebane, nie mogą prowadzić kanałów na YouTube. <laughs> To tak nie jest.
Na luzie, na luzie.
O. Co tam ULFIK?
Ej, ale fajnie to wygląda z tej kamery jednej.
Ale brakuje dziewczyn, ja uważam.
Ja też to uważam.
Spokojnie. Spokojnie, Sylwek.
Ja Meduza myślałem, że ty, bo ty jesteś wielki podrywacz, ja myślałem, że ty na luzie.
Ja nie jestem wielki podrywacz, stary, ja po prostu jestem miły dla kobiet, ale ja ich nie podrywam. Wiesz, o co chodzi? Ja kocham towarzystwo kobiet, uwielbiam jakby z nimi rozmawiać, uwielbiam się przed nimi otwierać, kocham, jak one się dla mnie otwierają. I jakby to jest wszystko takie bardziej... Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Ja nie traktuję kobiet tak, że ja je podrywam i podchodzę do nich jak... Nie podchodzę fizycznie do kobiet, nigdy.
A dlaczego palisz pecę?
Aha, sorry, sorry.
Ja kobiety bardzo traktuję tak, wiesz, z uczuciem.
Dobrze, Meduza, dobrze.
I one to czują, stary.
On szuka żony po prostu.
I dlatego jestem skuteczny. Może cringe'owy, ale skuteczny.
Dobrze.
No. Taka jest prawda. Dużo osób się śmieje, ale <clears throat> wiesz, ja jestem pewny swego i wiem, co mówię.
Ej, w ogóle wy pamiętacie, gdzie Rama zostawiliśmy?
Ni chuja, ja nie wiem, gdzie on są.
A nie, to ja pamiętałem tą pierwszą ulicę.
Ja mniej więcej.
Ja pierdolę.